Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Zagadkowa Noc. Dziś no, troszeczkę później niż zwykle się spotykamy, ale mam nadzieję, że nie zabraknie no, chociaż kilku widzów przed telewizorem. Kto nie ma spania i włączył akurat na program, to zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka już do rozwiązania i pierwsze pięćdziesiąt złotych do wygrania. To co? Może jakaś muzyczka, a ja w tym czasie przypomnę zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Zasady za nami. No i o co tutaj chodzi? Mamy do ułożenia słowo, przy czym poruszamy się po liniach pomocniczych, czyli szukamy pierwszej literki i od tej pierwszej do kolejnej musimy dojść po linii pomocniczej, aż odczytamy całe słowo. Sześcioliterowe słowo. Pytanie podstawowe przy tej zagadce to która litera będzie pierwsza. Jak już znajdziemy tę pierwszą, no to nie powinniśmy mieć problemu z, odczyta- z odczytaniem pełnego słowa. No właśnie, ale która litera jest pierwsza? Trzeba pokombinować, popróbować, a kto to szybko zrobi i kto szybko odczyta prawidłowo słowo, zabierze pierwsze pięćdziesiąt złotych dziś w programie, więc mam nadzieję, że pierwszy zwycięzca szybko się tutaj pojawi. A i proszę, jak na zawołanie. Dobry wieczór.
Włącz.
Dobry wieczór.
Halo?
Witam, poproszę o odpowiedź.
Halo?
Poproszę o odpowiedź.
To będzie... Fajny masz cycek, dziwko.
Oj, chłopcze, chyba, chyba nie trafiłeś tam, gdzie, gdzie planowałeś. Dobrze, może wróćmy do zagadki. Słuchajcie, nie ma się co tutaj irytować. Kto nie potrafi sobie poradzić z, no nie ukrywajmy tego, w miarę prostą zagadką, to może spróbuję przełączyć kanał na coś innego i wówczas wybierać numer telefonu. pięćdziesiąt złotych do wygrania za poprawnie odczytane słowo. Jeżeli to dla pana za duży wysiłek, poproszę kogoś innego. Dwie drogi do studia, gwiazdka siedem trzy zero jeden z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. No dobrze, sympatycznie nam się tutaj e, pan z nami przywitał. Mam nadzieję, że kolejny telefon będzie z poprawną, poprawną odpowiedzią. pięćdziesiąt złotych. No uwaga, kto ma pomysł?
No ja czekam, mam nadzieję, że doczekam się szybko odpowiedzi. Jakie to słowo? Ktoś na pewno już wie. No, skoncentrujmy się, a ja zapraszam do studia. No jak widać nie ma problemu z trafieniem tutaj do mnie, nawet jeżeli nie ma się gotowej odpowiedzi, trafić się da. pięćdziesiąt złotych do wygrania. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
Tygrys.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję serdecznie. I co? Było tak trudno? No właśnie. Nie było tak źle. Tygrys, a za tygrysa oddałam pięćdziesiąt złotych. To co? Biegniemy do kolejnej zagadki? No pewnie. Kolejna zagadka z nami, też sześcioliterowe słowo. Pamiętacie już, o co chodzi? Szukamy pierwszej literki i za pomocą linii pomocniczych odczytujemy pełne słowo. No dobrze, to kto na... następny wygra kolejne pieniądze, bo pierwsza zwyciężczyni już cieszy się wygraną. Zapraszam te kolejne osoby, które być może potrafią szybko układać literki i już wiedzą, jaka jest odpowiedź. No, śmiało. Sześcioliterowe słowo i pięćdziesiąt złotych do wygrania. Układacie, zastanawiacie się. Pamiętajcie, tutaj najważniejsze jest to, żeby odnaleźć tę pierwszą literkę. Jak będziemy mieli tę pierwszą literkę, to potem już po tych liniach pomocniczych e, powinno być łatwiej. No, trzeba popróbować. Sześć liter do dyspozycji, ale ktoś nas na pewno sobie poradzi. No, to jeszcze nie jest ta zagadka, przy której moglibyśmy mieć więcej problemów. To co? Był tygrys, a teraz będzie co? Kto już wie? Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
Chomik.
Brawo, oczywiście, że tak. pięćdziesiąt złotych dla pana. No, najpierw tak groźniej, bo tygrys, a teraz tak już bardziej domowo, bo chomik. Co będzie dalej? A? No właśnie, już, już nie ma tutaj linii pomocniczych, ale jest dziewięć liter. Jest dziewięć liter, trudniej. To co, może sto złotych? Niech będzie. Stuwa do wygrania. No i teraz spróbujemy odczytać słowo. Pamiętajcie, że słowo, które należy ułożyć, musi się składać z wszystkich dziewięciu liter. No, a jeżeli ktoś już ułożył to słowo, to oczywiście w każdej chwili jestem gotowa odebrać telefon tutaj w studio. Dwie drogi, gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden.
No, trzeba te litery ułożyć w odpowiedniej kolejności. To już nie mamy linii pomocniczych, które nas naprowadzają. Jesteśmy zdani na siebie. Mamy literki do dyspozycji. Jest ich dziewięć, więc więcej. No i do tego trzeba je ułożyć wszystkie w odpowiedniej kolejności. Spróbujcie. No, kto pierwszy, ten lepszy. Ta zasada się sprawdza, ta zasada wciąż obowiązuje, więc jeżeli szybko poradzisz sobie z tą zagadką, to właśnie ty zabierzesz kolejne pieniądze. A przypominam, że do wygrania już sto złotych. Na pewno warto podjąć wyzwanie, jeżeli ktoś o tej porze siedzi przed telewizorem. No, kto już ma to słowo? Dwie osoby wygrały. W sumie wygrały sto złotych, bo dwa razy po pięćdziesiąt. No, teraz jedna osoba ma szansę sięgnąć właśnie po tę stówę. No i halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o odpowiedź.
Żerca.
Bardzo dobrze zabrzmiało, bardzo groźnie, ale oczywiście to jest poprawna odpowiedź, sto złotych dla pani. No dobrze, to co dalej? A, no, czyli zasadę już znamy, tak? dziewięć liter i e, próbujemy ułożyć e, z tych wszystkich dziewięciu liter słowo. No, jeśli ktoś wie, jakie to słowo, to nie czeka, sięga szybko po telefon i trafia tutaj do studia. A ja może czekając na zwycięzcę dołożę jeszcze pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych do wygrania. I już dyktuję numery do studia, bo może ktoś dopiero dołączył do zabawy, nie zorientował się jeszcze, gdzie tu te numery. Te numery cały czas są widoczne tutaj w dolnym, w dolnych rogach ekranu, więc jeżeli tylko macie pomysł, jeżeli tylko uda się rozwiązać zagadkę, zapraszam. A w tym momencie dyktuję te numery. Z komórki wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a z telefonów stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. To co, gotowi? No, kto zabiera kolejne pieniądze? Do tej pory idzie nam całkiem sprawnie. Trzy zagadki już za nami. W tym momencie proponuję sto pięćdziesiąt złotych. I mam nadzieję, że te pieniądze równie szybko znajdą swojego nowego właściciela, co wszystkie poprzednie wygrane. No i mam nadzieję, że tych zwycięzców jeszcze uda mi się sporo dziś w studio wynagrodzić. Przypominam, sto pięćdziesiąt złotych za tę zagadkę. Za poprzednią oddałam sto złotych. Więc jeśli wiesz, jakie to słowo, to ja bym nie czekała. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Umówmy się, że ja nie będę tutaj pośpieszać. Kto wie, wybiera numer i trafia do studia. Ja w każdej chwili jestem gotowa, żeby usłyszeć telefon i rozdać pieniądze komuś z was. Dobrze, dyktuję numery, a wy wybieracie gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden.
Jedno dziewięcioliterowe słowo. No to co, może ktoś już szybszy wybrał numer? Może ktoś już wie, jakie to słowo. O proszę. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
Lemoniada.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję serdecznie. sto pięćdziesiąt złotych dla pana. To co? Gotowi, żeby przejść dalej? No ja jak najbardziej jestem gotowa, żeby kolejne pieniądze wam rozdawać. Mhm, dziewięć liter. Ale tutaj... No słuchajcie, nie chcę mówić, że poprzednie zagadki były łatwe, ale na pierwszy, no maksymalnie na drugi rzut oka można było się zorientować, o jakie słowa chodzi. A, a tutaj, czy tutaj ktoś wie? No właśnie. Dobrze, to może trzysta złotych, niech będzie. Jest trudniej, coś nam się te literki tutaj przemieszały bardziej, więc, więc niech będzie więcej pieniędzy. Może to wynagrodzi wam te starania i trud poszukiwania tego konkretnego dziewięcioliterowego słowa. trzysta złotych do wygrania. To co, przyglądamy się tym literkom? Kto woli przepisać sobie na kartkę, proszę bardzo. Każdy sposób jest dobry, jeżeli okaże się skuteczny. No, mam nadzieję, że lubicie zagadki słowne. No, do tej pory faktycznie e, daliście dowód e, na to, że no, podobają wam się te zagadki, bo naprawdę szybko je mm, rozwiązujecie. Idzie całkiem sprawnie. Jak będzie tutaj? Też zagadka polegająca na tej samej zasadzie. Nie chcę podpowiadać, bo nie znam odpowiedzi, więc nie chciałabym was tutaj wprowadzić w błąd, no ale nawet jakbym znała odpowiedź, no szło wam dobrze do tej pory, więc wszystko w waszych rękach. Ja liczę na to, że kolejne pieniądze rozdam równie szybko jak poprzednie wygrane. Dziewięcioliterowe słowo. Czy jest chociaż jedna osoba, która już zna rozwiązanie? No, bo faktycznie w różnym tempie, ale naprawdę w miarę szybko rozwiązywaliście te poprzednie zagadki, więc nie wykluczam, że może ktoś szybszy, ktoś, kto akurat no, odpowiednio poukładał te literki. Wiem, że one są tutaj dość mocno przemieszane, żeby nie powiedzieć bardzo. No, niczego to nie przypomina. Ołe, oks, n, z, c. Hmm.
No o czterysta złotych, to tylko czy to pomoże, bo e, ja bardzo się cieszę, jak mogę rozdawać większe pieniądze. No, do tej pory nie było trudno i coś, coś tutaj chyba reżysera poniosło trochę. Bardzo nam te litery przemieszał. No ale też godna nagroda, więc próbujemy. O, Ł, O, X, N, Z, C. Hm. No i o co może chodzić? No, czy ktoś już wie? No, dlaczego ten reżyser nam tak pomieszał tutaj? No i szyki i litery, no bo liczyłabym na błyskawiczny telefon, no a teraz się zastanawiam, tak pomieszane te literki, no nie wiem, może, może jest już ktoś, kto sobie poradził, może e, tylko dla mnie no jakoś te literki wyglądają dziwnie, w, w dziwnym składzie tutaj, ale, ale może wam e, jakoś ten układ podpasował. Chociaż no nie wiem, a widzę pół tysiąca. No to bardzo fajnie, że reżyser próbuje nam tutaj rekompensować to, w jakim wydaniu nam zaserwował reżyser tę zagadkę. Natomiast no nie wiem, czy, czy pieniądze sprawią, że na, nagle kogoś się olśni albo że ta zagadka dla kogoś stanie się prostsza. No na pewno jest większa motywacja. Także ja się bardzo cieszę, że mogę rozdać większe pieniądze, tylko no, pytanie, czy to pomoże? Pół tysiąca. Warto spróbować, na pewno. Pół tysiąca za jedno słowo, ale jakie? No właśnie. O, E, E, O, K, S, N, Z, C.
No, na pewno trudna zagadka, no tego wam nie muszę mówić. Niby dziewięć liter, a jednak, a jednak. No myślę, że gdyby ktoś znał rozwiązanie, to już oddałabym pół tysiąca, no bo nagroda naprawdę wysoka za jedno słowo. No dobrze, ale czekam. Staram się cierpliwie czekać na kolejnego zwycięzcę. O, O, X, N, Z, C. Hmm. Żeby chociaż reżyser powiedział, z jakiej to kategorii. Czy to zwierzę na przykład, może imię. No, na początku programu były zwierzęta, więc może... No, ale mówi, że nic nie podpowie, że musicie powalczyć. No to po co tak pomieszałeś te litery?